Hello, hello, witam wszystkich z tej strony Łosiu. W niniejszym klipie zobaczycie kolejny fragment gameplaya z gry Eve Online. E, dzisiaj w ramach tego małego materiału odwiedzimy bazę piratów Guristas, e, konkretnie Scout Outpost, czyli posterunek zwiadowcy. Sama instancja składa się z dwóch pocketów. Pierwszy, który tam tylko trzeba przelecieć, wytłuc wszystkich piratów, a w drugim pockecie jest główny cel naszej wycieczki, czyli teleskop, po którego zniszczeniu e, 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 będziemy mogli zebrać sobie luta. O, coś mi się tutaj zablokowało, nasz stateczek nie chce warpować, więc będę musiał e, e, wyprostować. No ale da nam to chwilę na opowiedzenie sytuacji. E, ta, ta anomalka jest o tyle fajna, że z tego teleskopu lecą najdroższe rzeczy, jakie można zdobyć w highsecu. Jedne z najdroższych to jest e, Inwu, czyli taki ogólny resist do tarcz, jaki można zdobyć, i on jest wart chyba tam aktualnie czterysta trzydzieści milionów isków, czyli no dwie trzecie abonamentu, można powiedzieć, miesięcznego, więc znalezienie takiego towaru to jest duży zastrzyk gotówki dla każdego. Jak widzicie, wlecieliśmy do pierwszego pakiet, pocketu. Naszym głównym aktorem tutaj w tej wycieczce jest Battle Cruiser Gnosis, który jest bardzo fajnym statkiem do eksploracji kosmosu. Ja już sobie polecę do bramy. W międzyczasie wystrzelimy sondy i zaczniemy rozwalać już piratów. Co tutaj mamy za towarzystwo? No już włączyłem repki, rezista do shieldów i, i, i naprawiaczkę tarcz, więc teraz możemy śmiało walczyć i co po jednym zacząć eliminować naszych przeciwników. O, o, o. Jak widzicie, przeciwników jest tutaj dosyć dużo. Jest duża szansa, że nikt nie będzie nam przeszkadzał, gdyż ta anomalka, do której wleciałem, to jest wersja e, niewyskanowana, do której może każdy wlecieć, tylko, czyli, czy, znaczy, ale to jest eskalacja e, sygnaturki bojowej, którą zrobiłem wcześniej, czyli tak naprawdę ona jest taka prywatna tylko dla mnie i o ile nikt mnie nie będzie próbował znaleźć w kosmosie, to tutaj będziemy mieli to miejsce na wyłączność i na spokojnie sobie sobie będziemy mogli pozbierać luta i rozwalić wszystkich przeciwników. Mm, mm, mm. Jak widzicie, towarzystwo już tutaj spada, jeden statek po drugim. Mam nadzieję, że się nie zablokuje na tym słupku, albo polecę troszeczkę w tym kierunku, żeby się gdzieś tutaj nie zaciąć.
O, moje sondy już troszeczkę obrywają, znaczy dronki. Więc zwinę tą najbardziej uszkodzoną do, na pokład statku i wystrzelę jakąś inną, która nie jest aż tak uszkodzona. One się całkiem mocno nas tutaj okładają, ale nasze tarcze spokojnie dają sobie radę z tym nawałem ognia. Tutaj jest jeszcze pierwszy ko-, znaczy kontenerek w tym pierwszym pakecie, gdzie czasami są implanty, ale zignorujemy go na razie, polecimy do drugiego paketa, e, bo ten teleskop jest naprawdę najważniejszy. Trzeba się zawsze na nim skupić, bo towar, który leci z niego, no, jest, jeśli już poleci, to z reguły jest to wartościowe coś. Chociaż oczywiście może się zdarzyć, że wypadnie tam jakiś szmelc, no ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Chociaż muszę przyznać, że dzisiaj nie do końca mam szczęście, jeśli chodzi o skanowanie. Słabiutkie dropy. No ale liczę, że teraz, e, fortuna się do mnie uśmiechnie. Lecieliśmy już prawie do samej drabinki, czyli Acceleration Gate'a, który, tak jak mówię, nazywany jest drabinką ze względu na wygląd podobny do drabiny. Jak tylko wykończymy wszystkich przeciwników, którzy byli w tym pakecie, będziemy mogli wskoczyć dalej i zająć się już, e, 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 naszym głównym daniem, czyli teleskopem wspomnianym przeze mnie.
Już został tylko biedny krążowniczek i cztery fregatki. Tutaj moje małe dronki już, już tu oprawiają jedną fregatę. Zaraz wybuchnie. Bach, wybuchła, zestrzelona. Dobra, my zwijamy nasz mandżur i lecimy dalej.
Warp drive active.
Mhm, przeładujemy nasze rakiety, żeby wlecieć na świeżaka. Tutaj na początku zestrzelimy kilka celów, żeby nie było aż tak dużego D P S a. A, a, a potem zajmiemy się już okładaniem tego e, teleskopu. O, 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 teleskop, jak widzicie, jest tutaj. My zestrzelimy przedtem trzy krążowniczki. No, jeszcze tego Guristas Reconnaissance Officera. Ten koleżka ma tendencję do atakowania naszych dronek, a, a wolałbym, żeby tego nie robił. No dawaj, strzelaj, no. Już przysnął operator. Jeszcze Inferno, tego już Mortifiera sobie odpuścimy. Ale nasze dronki w międzyczasie mogłyby zestrzelić kilka fregatek. No już się widzę, samodzielnie za to zabrały.
No, my już dokończyliśmy tego gościa. I teraz zabieramy się rakietami za nasz główny kąsek, czyli Radiating Telescope, z którego leci najfajniejszy loot w tej sygnaturce. Tutaj jeszcze ostatnia fregatka próbuje nam coś zrobić tymi rakietami, ale właśnie eksplodowała po tym, jak zniszczyły ją nasze drony. Teleskop już połowa pancerza, shieldy zeszły całkowicie. Dobra, to jeszcze dorzucimy nasze drony, żeby atakowały teleskop. Zobaczymy sobie, jak to wygląda z perspektywy teleskopu. Tutaj lecą nasze rakietki. Bach, kolejna salwa uderzyła. W ogóle z teleskopu to prawie nie widać naszego statku. Jest gdzieś... O, tutaj! Boże, co za biedaczek. Co za biedaczek. Połowa struktury. I zaraz się okaże, co nam tam wpadło. dziesięć kilometrów, no to możemy nacisnąć trochę pedał gazu i uruchomić dopalacz. Żebyśmy się nie zanudzili. O, niestety nie ma kontynuacji dalszej części eskalacji, ale zobaczymy, bo może coś w teleskopie było ciekawego. No sobie przeładujemy rakietki. Co tu jest? Cargo container. Cargo container. Dawaj, kolego. Pokaż, co masz dla mnie.
No, zbierzemy przedtem jeszcze naboje z Sentry Gunsów, a w środku żal kropka P L, panowie, milion isków. Po prostu takie ubóstwo, że koniec. Tak jak miałem nadzieję, że uda się wydropić coś fajnego, to niestety nadzieje zostały ostudzone i muszę szukać dalej. Natomiast tak widzieliście, widzieliście jak wygląda ta anomalka, czyli znaczy sygnaturka Guristas Scout Outpost. E, no i po prostu całość czasami wygląda dokładnie tak samo jak to, tylko że na końcu jest loot za czterysta baniek i wtedy mordka się cieszy, bo jesteśmy trochę do przodu. Teraz tak aktualnie, teraz tak w tym przypadku tak nie było, więc miejmy nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Słuchajcie, grał dla Was Łosiu, grą, którą żeście oglądali, było EVE Online. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!